Siemaneczko, z tej strony Tuba. Tym razem testujemy Grounded. Maksymalne ustawienia, weźmy sobie ustawienia, zobacz. Display, Epic, 4K, wszystko raz, dwa, trzy. Single player, continue. No, mam trochę tych save'ów. Zobaczymy ten. Zobacz, 5. O! Jestem pod jakimś pająkiem. Patrz, jaki pająk wielki. I o co tu chodzi? No jesteś zminiaturyzowanym ziomkiem i chodzisz po jakimś ogrodzie. Słuchaj. Mamy 99 klatek na sekundę na RTX-ie 2080. Ej ty robaczku. Więc czy nowy RTX jest tu potrzebny? No, na pewno nie. Nic by ci tu nie dał tak naprawdę w tej grze. Mogę wleźć do puszki? Mogę. Coś tu jest? Jest. Hot dog horror. No i chodzisz sobie, zwiedzasz tutaj tak zwane knieje. Robaki się tu grzeją. Krówki też tu jeżdżą. A ja ci skasuję. Wkurzycie się? Coś tam wzięłaś do gęby. Okej. Okay. Ten już spierdziela, zobaczył mrówki. Wielki pająk. No ich trzeba unikać, bo to są mocne zawodniki. Dobra, lecę. Lecim. Jest i woda. Do wody można wejść i popływać. Tam jest zupełnie inny świat w tej wodzie w środku. Zobacz, tam to już nie będziemy tam płynąć, ale jest ogromny świat. Tu powietrze masz limitowane. To nawet te żuki męczą te mróweczki. Energii mam mało, wiesz? No i chodzisz sobie po tym, zbierasz różne pierdoły, masz tam
Hey there, buddy.
O. No. Nie można zbytnio z mrówkami, bo mogą ciebie wziąć za jedzenie, wiesz? I ten czas robi się niebezpieczny. Piękna łąka. Jakieś podmokłe. O, bączek. Mogę kwiatka ściąć? Mlecza?
Ściąłem go? Ściąłem go. Bąki, odejdźcie. One przy gównie się siedzą? Są muchy czy bąki? Co to jest? Dziwna sprawa. Ktoś tu coś wbił. No dobra. Tutaj jest jakiś secret. Tu jest jakiś secret? Nie, to chyba tylko tak. O, tu się kończy już podróż. Ale mogę przejść dalej. Ciekawe. Gdzie się zakończy ta podróż? Pod chałupą? Wchodzę pod chałupę. Ale jaja. Czekaj. Czy da radę wejść całkowicie? To nie jest chałupa, to jest jakiś... To jest stół! Strasznie rzadka ta trawa. Normalnie trawa byłaby tak gęsta, że nie byłby w stanie przejść. Nie? No i tyle, koniec. Już jest mur, dalej nie pójdziesz. No dobra, to wam tylko tak chciałem pokazać fajną giereczkę, w której można dużo rzeczy robić. Mogę to uciąć? Mogę, popatrz. Widzisz? O, i się zwaliło. I teraz możesz to zanieść i zrobić sobie coś. Ale że ja nie potrzebuję, to spróbuję wejść wyżej, zobaczyć na jakiś lepszy widok. No i tyle. O, to już mi się spać jutro do roboty. O, jesteśmy na górze, a możemy wejść do chałupy? Po tych głazach? Czekaj, to będzie z tamtej strony. Wow, ogromny widok. Chyba nie.
Wdrapujemy się elegancko. Wleźliśmy. Pod konstrukcją, ale tam już dalej nie będzie, widzisz, koniec. Także nic z tego. No jesteśmy po prostu w takim jakimś ogrodzie. I tutaj sobie szalejemy, prawda? Jest strach na wróble i wszystko. No to... Nie, to nie strach na wróble, to jest jedna z tych kamer. No to ja co? Polecam i pozdrawiam. Fajna gierka. Tylko no już mi się spać chce, już muszę iść.